Siema! Z tej strony Mafiasolec T V. I gramy dzisiaj z Kornelem. I dzisiaj pochwałę muszę mieć, bo wygrałem z nim dzisiaj gierkę. Ten pary wygraliśmy sobie razem. Ten jakby co, mój brat gra z nim, właśnie wygrał to. Mój brat zabił ostatnią osobę. Kurde, i mam tu lotnię i, no, i nowego skinka mam. Tryhardowego. O kurde, piłkarka, piłkarka. No nie. Dobra, widzimy się w następnej gierce. No siema w następnej gierce już. No ten Post Ghoul Trooper. Ghoul Trooper, sorry. Kornel też ma ten Ghoul Troopera. Tylko teraz gra sobie piłkarą. Piłkarą. Kornel to wiem już. W następnym sezonie sobie też kupię skina. W każdym sezonie sobie po jednym skinie będę kupował. W każdym sezonie sobie będę... Z jakiejś z osiemset... Z osiemset następnym też, bo akurat, że mi sta... bo ja sobie zbieram z karnetu bojowego ten, w fałdolce ten. Na karnet następny. Dobra, nie, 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 nie lećmy tutaj. Nagrywa się, myślałam, że się nagrywa. A to lot, to lotnie mamy z tego sezonu. Ajajaj, Kornel nie żyje. Kurde, biedny. Biedaczyna. Kurde, byśmy pomogli.
Nie opłaca się lecieć.
Dobra, już i tak, tak pewnie nie zniosę. Dobra, to jakoś sami spróbuję tą gierę dograć. Kurde, amunicję trzeba, tylko trzydzieści mam. Łazi tam jakiś typek. Kurde. Dobra, widzimy się w następnej gierce chyba. Wyjdziemy z tej gierki, bo tak to możemy się coś poklepać, a tak to jak tylko szukamy itemy. Także nie ma sensu już chyba nagrywać. Także widzimy się w następnej. Jesteśmy w następnej gierce. Znowu. Sorry was za cięcia. I chyba zaraz zrobimy znowu. Ten mój brat jakby co gra. Dzisiaj zajebista jakoś taka będzie. Odcinek. Tak myślę. Jeszcze tak do pięciu minut ponad. No także cięcie. No także się mam po cięciu. Dla was to jest sekunda dosłownie, a dla nas to jest parę minut.
To lotnia jest zajebista za ten sezon. Parasolka. Tego konta nie oddałbym jak na razie. Nie rezygnuję z Fortnite'a, tylko później jak już wbiję setny, no to już mi tak się nie chce grać w tego Fortnite'a. Jak setny wbiłem w tym sezonie. Leć na tamten inny domek. Leć na inny! Kurwa, inny to jest. Tam był domek, nie. Kurna, byście mieli więcej lutu, nie? Musi polecić na ten.
Ale tam jest typ.
Gówno się. Tam jeszcze inny był. No idź na inny domek. Tylko byś z tym gównem łaził. No idź! Słyszysz, co się do ciebie mówi? Nie na tamten, tylko na jeszcze taki. O, tam on jest. No, na ten. Jest tam typ. Faktycznie masz rację. Trzeba go załatwić. Żeby mieć itemy. Krzemieniowy weź. Dobra, leżymy. Dzięki, Kornel. A jednak sześć minut nagram odcinek, dłuższy trochę. No Kornel, lecz nas. Gdzie na? Kornel, dawaj, bo to się kameruje. Mało mamy. Ten skin się nazywa taryfiarka. Weź sobie. Kurde. Dobra, dan... Dobra, już. Siema, koniec.